W trakcie weekendu trwał tegoroczny BlizzCon, podczas którego oczywiście dowiedzieliśmy się wcale nie aż tak dużo rzeczy na temat Diablo 4, ale dość istotnych rzeczy na temat Diablo 4, chociażby o przyszłości itemizacji, o tym, co czeka nas w nowym sezonie oraz podczas tego sezonu, no i przede wszystkim, co czeka nas w nadchodzącym dodatku. Jeżeli podobnie jak ja mieliście zawalony weekend i nie mogliście na żywo oglądać BlizzConu, no to witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Darthian i dzisiaj przybliżę wam najważniejsze informacje w pigułce, abyście dokładnie wiedzieli, co się działo, na co zwrócić uwagę i przede wszystkim, co jest faktycznie istotne. Tak więc w piątek był taki event wstępny, podczas którego zostały przedstawione, zarysowane pewne nowe informacje, ale tak naprawdę nie zostało tam powiedziane nic, co nie byłoby poruszone na sobotnim Campfire Chacie, który tym razem odbył się na żywo na scenie BlizzConu. Tak więc zacznijmy od Vessel of Hatred, czyli pierwszego dodatku do Diablo 4, który ma się pojawić późnym 2024 rokiem. Mam nadzieję, że to dobrze odmieniłem, nieistotne. W dodatkach do Diablo Blizzard stwierdził, że chce robić typowe rzeczy dla dodatków, czy rozwijać główny wątek fabularny, będą pewne duże zmiany mechaniczne lub kompletne nowości, nowa klasa, nowe typy potworów, no to taki standard, jakby chyba wszyscy wiemy, czego się po tych dodatkach spodziewać. Warto może też tutaj przypomnieć, że Rod Ferguson podczas wywiadu z Dexerto, który miał miejsce 5 września, powiedział, że Diablo podąży modelem, jaki znamy chociażby z Destiny 2 i dodatki do Diablo 4 będą wychodziły co roku. W tym momencie nie znamy ceny Vessel of Hatred, no ale mam nadzieję, że razem z faktem, że te dodatki będą wychodzić co roku i pewnie co za tym idzie, będą to takie mniejsze dodatki, jeżeli chodzi o zawartość, niż to, co znaliśmy chociażby z Diablo trójki i dwójki, gdzie mieliśmy po prostu jeden dodatek na całą grę, to będzie też za tym szła niższa cena takiego dodatku, ale jak to wyjdzie finalnie, zobaczymy, szczególnie po tym, co się dzieje w World of Warcraft, ale to temat może na inny filmik ewentualnie. Wracając do Vessel of Hatred, akcja dodatku dzieje się w dżungli Torajan, przynajmniej pod taką nazwą jest ona znana dla ludzi z zewnątrz, miejscowi nazywają dżunglę Nahantu. I akcję będziemy zaczynać przy tak zwanym River Gate, to tędy wpłyniemy do Torajan. I ciekawostką jest to, że ta dżungla była w pewnym sensie odcięta od wydarzeń związanych z Lilith, bo oni tam żyli swoim życiem i nawet <laughs> nie wiedzieli, że coś dziwnego się odjebało na północ od nich, bo ten River Gate był ogólnie zamknięty od kilku, a może nawet kilkunastu dekad, co sprawiło, że cała ta jakby okolica była odcięta totalnie od świata. No i tak naprawdę zobaczymy, co się tam wydarzyło, kiedy Neyrelle przybyła, o czym zaraz sobie powiemy więcej. No i też ludzie grający w Diablo 2 oczywiście na pewno będą kojarzyć miasto Kurast, które znajduje się w sercu tej dżungli. Tylko patrząc w sumie na te stare mapy, to chyba tutaj zrobili mały retcon i coś zmienili w ułożeniu, no bo Kurast powinno być nieco wyżej, a teraz mówią, że ono jest w sercu tej dżungli, mniejsza. No i oczywiście, jak się pewnie domyślacie, w Kurast będziemy mogli odwiedzić zarówno Dogtown, jak i będziemy mogli odwiedzić świątynię Travincal. Mam nadzieję, że nie skrzywdziłem tej nazwy. Jako dzieciak nigdy nie umiałem nawet tego wymówić. Fabuła dodatku ma się skupiać, tak jak wspomniałem wcześniej, na Neyrelle oraz na Mephisto. Neyrelle po swojej podróży na południe wraz z zamkniętym w Soulstone Mephisto próbuje odnaleźć proroka światła, by ta pomogła jej poradzić sobie z Soulstone'em i zamkniętym w niej pierwotnym złem. Jeżeli ktoś już zrobił główną fabułę, no to nie będzie jej musiał robić drugi raz. Będzie można skipnąć główną kampanię i zrobić od razu fabułę Vessel of Hatred. Jeżeli ktoś do końca nie pamięta, na czym polegała fabuła podstawki, a nie chce jej robić drugi raz, to spokojnie Będzie też taki krótki recap, pewnie jakiś cinematic, który ma w sobie najważniejsze elementy tego, co się działo podczas głównej fabuły Diablo 4. Oczywiście, jak to bywa w Diablo, otrzymamy nową klasę. Twórcy długo się zastanawiali, czy w pierwszym dodatku chcą przywrócić jakąś klasę znaną z przeszłości serii, żeby zagrać trochę na nutach nostalgii, czy postawić na zupełnie coś nowego. I tym razem w pierwszym dodatku stwierdzili, że będziemy mieli nową klasę, coś, czego jeszcze nie widzieliśmy w uniwersum Diablo, a przynajmniej jako postaci grywalnej. Ludzie zastanawiali się, czy przypadkiem, skoro jesteśmy w tematyce dżungli, czy nie będzie powrotu Witch Doctora, ale twórcy zapewniają, że nie i będzie to zupełnie nowa klasa. W ogóle były leaki przed BlizzConem, specjalnie zdecydowałem się o nich nie mówić, bo raczej staram się o leakach nie rozmawiać, no bo wiadomo, że często po prostu są nieprawdziwe, ale no z tych aktualnych sprawdziło się to, że antagonistą będzie Mephisto, chociaż tego akurat chyba każdy się domyślał, że będzie on antagonistą pierwszego dodatku, ale za to została potwierdzona w prawidłowy sposób lokalizacja, gdzie będzie się po prostu ten dodatek odbywał, że tak to ujmę, więc załóżmy, że tym leakom można wierzyć, to sugerują one, że została również zdatamajnowana ta nowa klasa, która będzie się nazywać Spiritborn, będzie ona walczyć glewią i ma być to trochę taka hybryda pomiędzy Barbarianem i Druidem. Ale tak jak mówiłem, na to patrzył z przymrużeniem oka, no ale może coś faktycznie jest na rzeczy. Tak więc zaczęliśmy od dodatku, ale może cofnijmy się trochę w czasie i dowiedzmy się, co czeka nas jeszcze aktualnie i to nawet w tym sezonie. I powiem wam, że do sezonu drugiego zostanie dodane sporo rzeczy. Może nie w najbliższym update'cie, który ma mieć miejsce już jutro, czyli 7 listopada, ale już potem naprawdę się zaskoczyłem tym, co dodadzą do gry. Ale może po kolei. Tak więc 7 listopada, tak jak mówiłem, jutro ma być bardzo mały update, ale dość ciekawy, ponieważ ma on dodać nowe, unikalne pierścienie, które będą miały w sobie moce z poprzedniego sezonu. Przy okazji tych pierścieni twórcy wspominają o tym, że będą się oni starali myśleć o tym, w jaki sposób przenosić pewne mechaniki z poprzednich sezonów do kolejnych. Nie będą tego oczywiście robić zawsze i nie ze wszystkimi mechanikami, ale jeżeli wpadną na jakiś ciekawy pomysł i sam oryginalny pomysł w tym oryginalnym sezonie będzie odpowiednio ciepło przyjęty, no to będą się starali po prostu to robić. I pierwszą właśnie realizacją takiego pomysłu jest przywrócenie Malignant Heartów w formie unikalnych pierścieni. Każda klasa dostanie po jednym pierścieniu, który będzie miał moc Malignant Heartu z poprzedniego sezonu. Będą one oczywiście też dostępne dla postaci Eternal, a nie tylko dla postaci sezonowych. No i w jaki sposób możemy zdobyć te pierścienie? Pewnie zadaliście sobie teraz to pytanie, czy to jest jakiś losowy drop, czy skąd to bierzecie? Po prostu poprzez zabicie Vershana. Vershan na chyba tylko World Tierze czwartym będzie po prostu dropił te pierścienie. Będzie miał szansę na dropienie takiego pierścienia. I przy okazji tych ringów chciałem trochę takiej mojej prywaty wtrącić, takiej mojej własnej opinii, że fajnie, że coś takiego wraca, ale znowu mam wrażenie, że można to było zrealizować w ciekawszy sposób. Szkoda, że na przykład nie zrobili czegoś takiego, że dali pulę, nie wiem, trzech mocy Malignant Heartów, jakichś najciekawszych dla danej klasy i nie wiem, albo po prostu jest to random drop, albo może mamy jakiegoś, nie wiem, uber, uber Vershana, nazwijmy to, którego jak pokonamy, to wtedy możemy sobie zmienić ten Malignant Heart, jaki mamy w środku tego pierścienia. Podobało mi się oczywiście automatyczne używanie tych corpse skilli, ale dużo bardziej dla mnie przydatne było używanie automatyczne aury, kiedy mieliśmy wokół siebie tam jednego, a nawet dało się zdobyć wariant z zero przeciwników. To był duży quality of life i naprawdę chętniej bym to zobaczył, szczerze powiedziawszy, niż to, ale oczywiście nie będę narzekał, że wracają te moce, tylko szkoda, że w takiej dość jedynkowej formie, czyli po prostu mamy albo nie mamy, nie mamy żadnego wariantu wobec tego, no ale i tak ciekawie, że po prostu zrobili z tego oddzielny przedmiot, a nie wzięli tej mechaniki 1 do 1, co może też na przykład sugerować, że nie wiem, na przykład jakieś wampiryczne moce, zobaczymy powrót wampirycznych mocy, że na przykład, nie wiem, będzie dropiła klata z wampiryczną mocą, czy jakiś inny element armora, który będzie po prostu miał wampiryczną moc i będzie on po prostu unikatem. Zobaczymy, w jaką stronę to pójdzie. No i tak naprawdę to jest wszystko, co zobaczymy 7 listopada. Będzie jeszcze dużo bugfixów różnego rodzaju, no ale to jest standard przy patchach. Ciekawszym dużo patchem będzie patch, który zobaczymy 5 grudnia, ponieważ po pierwsze, zaczniemy może od tych mniejszych rzeczy. U okultysty będzie można podejrzeć, jakie afiksy będą mogły wypaść podczas enchantowania ekwipunku. No i tutaj twórcy znowu podkreślili, że będą też zmiany w afiksach, co będzie połączone z reworkiem itemizacji, ale jeszcze nie chcą podawać szczegółów, więc w tym momencie dokładnie możemy zobaczyć, jakie afiksy na danym przedmiocie możemy wylosować podczas enchantowania, żebyśmy po prostu nie wywalali tych pieniędzy w błoto momentami. No i najważniejszym głównym elementem tego update'u będzie Abattoir of Zir. Będzie to nowa aktywność endgame'owa, więc jestem giga zdziwiony, że dodali coś takiego jeszcze w tym samym sezonie, więc super, bardzo fajnie. I warto zaznaczyć, że będzie to tylko event sezonowy, nie będzie tego w Eternal Realmie, ale możliwe, że w jakiejś formie będzie on przywrócony w przyszłości. To jest taka totalnie endgame'owa aktywność, bo jak to sami twórcy ujęli, to jest aktywność na level 100+, czyli to jest takie założenie, że postać ma już 100. level i dodatkowo jest już tak ubrana i ma taki build, że praktycznie nic już nie można w nim poprawić. I dostęp w ogóle do tego Abattoir of Zir dostajemy dopiero po skończeniu Season Journey. Dostajemy po prostu receptę do stworzenia Bloodforged Sigilu na tierze pierwszym. Ma być to giga ciężkie, nie wszystkie buildy w ogóle mają dawać radę. No i nieraz mówili oczywiście coś takiego i nie do końca było to prawdą, no ale zobaczymy. I twierdzą w ogóle, że najlepiej jest pokonać najpierw Uber Duriela, co no nie jest problemem, ale że Uber Lilith i dopiero wtedy na poważnie można myśleć o tym Abattoir. Co jest w pewnym sensie uzasadnione, no bo jakby jednym z wymagań ukończenia sezonu wiadomo, że nie musimy robić wszystkich obiektywów sezonu, no jest zabicie Uber Lilith. Ten nowy dungeon Abattoir of Zir ma mieć 25 tierów, więc jest to mniej niż Nightmare Dungeony, ale za to za zrobienie Abattoir gracz dostaje nowy glif, o ile oczywiście jeszcze go nie ma, receptę na sigil tier wyższy oczywiście oraz upgrade do tych totemów, które znajdujemy na końcu Nightmare Dungeonów, które służą do levelowania glifów. I dzięki niemu po prostu levelowanie będzie dużo szybsze, bo te glify będą dostawały dużo więcej expa niż w normalnych Nightmare Dungeonach, więc podejrzewam, że to będzie po prostu działało tak, że wiecie, robimy ten Abattoir of Zir, dropi nam ten upgrade i potem jak idziemy na normalnego Nightmare Dungeona, to możemy ulepszyć ten totem i dzięki temu dostajemy dużo więcej expa do glifów i to jest super, bo już w poprzednim filmiku mówiłem, że właśnie główną bolączką w tym momencie Nightmare Dungeonów moim zdaniem jest to, że po prostu te glify się za wolno levelują, teraz będzie to można sobie zboostować za pomocą tych upgrade'ów.
Zaś co do tego nowego glifu, skoro jesteśmy przy temacie glifów, który dostaniemy prosto z Abattoir, to jest to taki unikalny glif. On ma mieć 100 leveli, ma mieć wyższy radius niż normalne glify. On zwiększa damage o 2% za każde 5 statystyk korowych kupionych w zasięgu tego glifu. I to brzmi mega ciekawie i w sumie chyba całkiem nieźle, jeżeli by znaleźć jakieś sensowne miejsce na boardzie, żeby go włożyć. Nie mówiąc już o bonusie do rare node'ów, które też daje. No jest to jakby coś nowego, jest to, tak jak mówiłem, taki unikalny glif, fajnie się coś takiego pojawiło, bo praktycznie od początku mojego kontaktu z Diablo mówiłem, że glify powinny dostać więcej miłości. Niebieskie glify są na przykład bezużyteczne, powinni je w ogóle wywalić i dodać właśnie jakieś takie bardziej unikalne, które są jakieś gigamocne, giga znaczące i na przykład nawet to ograniczyć w taki sposób, że nie wiem, na całym naszym Paragon boardzie możemy mieć tylko włożony jeden taki unikalny glif i może właśnie to jest pewien kierunek w tę stronę. Tak więc będzie dość ciekawa nowa endgame'owa aktywność, która może dać duże przedłużenie życia sezonowi drugiemu. Dodatkowo 12 grudnia ma wystartować taki dziwny event. On wystartuje w Kyovashad, czyli we Fractured Peaks. Pojawią się takie Frigid Husky, są to bałwany, które są robione przez demony albo coś w tym stylu. Ogólnie liderem tych demonów, co robią te bałwany, jest taki demon w czerwonym kubraczku, który ma wychodzić tylko podczas <laughs> zamieci śnieżnych. Będzie taki unikalny event, będzie się nazywał Midwinter Blight, niebieski Helltide XD, czy tam jasno-niebieski Helltide. I ogólnie podczas tego eventu Midwinter Blight mają się pojawić podobno unikalne eventy dla tego wydarzenia, dlatego że one są oczywiście reskinami już istniejących eventów, przynajmniej tak to wygląda po gameplayu. No i robienie tych eventów progresuje ten ogólny progres tego wydarzenia i potem będziemy mogli przyzwać tego lidera demonów, tego właśnie w czerwonym kubraczku i z ogólnie tego całego wydarzenia dostajemy po prostu skiny, nagrody w formie skinów, więc no myślę, że w takim wypadku można wybaczyć, że mamy to jakiś taki tematyczny event świąteczny i w sumie to jako tako nie ma żadnych unikalnych mechanik, tylko reskiny, no ale event sam w sobie jest po prostu takim eventem kosmetycznym. Jak ktoś ma to w dupie, to może to olać i nic się nie stanie, jak ktoś po prostu chce mieć jakieś tam skiny, event jak event, typowy event świąteczny z gier, nic specjalnego, ale jak komuś się podobają skiny, to droga wolna. I teraz możemy przejść do tego, co wiemy na temat sezonu trzeciego, ale wiemy bardzo niedużo. Jeszcze tak naprawdę mniej mam wrażenie niż o dodatku. Nazwa <laughs> nawet jeszcze nie została wyjawiona. Podobno ma być dużo endgame'u nowego w tym sezonie, na tym chcą się skupić. I jedyne, co tak naprawdę zostało powiedziane, no bo na to tak naprawdę gracze czekają od samego początku, no są leaderboardy. Leaderboardy od początku było mówione, że się pojawią w trzecim sezonie, więc w końcu dostaliśmy szczegóły na ten temat. Tak więc jak to będzie działać? Kiedy gracze wejdą już na World Tier 4, będą mogli wziąć udział w The Gauntlet. I będzie to cotygodniowy dungeon, który będzie nieliniowy, ale zafiksowany, co znaczy, że będzie taki sam w danym tygodniu. Czyszcząc tego dunga, będziemy zdobywali punkty, no i nasza punktacja za zrobienie tego gauntletu pojawi się w leaderboardzie.
Ktoś się może zastanowić, co znaczy dokładnie, że ten dungeon będzie taki sam w danym tygodniu. Dosłownie wszystko będzie taki samo. Typy potworów, jakie będą w tym dungeonie, będą te same. Dane potwory będą nawet zawsze stały dokładnie w tym samym miejscu, więc jak gdzieś spotkacie elitę, jest wokół niej konkretna grupa przeciwników, to ta grupa zawsze będzie dokładnie w tym samym miejscu, będą sobie stali dokładnie na tej samej pozycji. Afiksy tego dungeona również będą te same, a przez to natomiast, że dungeon jest nieliniowy, to gracz ma wybór, w jaki sposób do niego podchodzić, w jakiej kolejności go czyścić i w jaki sposób za tym idzie maksymalizować swój wynik. Co ważne, po drodze nie zbieramy lootu. Loot będzie nam dropił dopiero na samym końcu gauntletu, jak już minie czas wyznaczony na jego zrobienie. Z potworów i skrzynek natomiast zamiast tego będzie dropić Proof of Might i to właśnie na podstawie tego, ile zbierzemy tego Proof of Might, będziemy dostawać punkty do leaderboardu. No i co tydzień ten dungeon, ten gauntlet się będzie zmieniał, czyli ten zafiksowany dungeon będzie losowany na jakiś zupełnie inny i co za tym idzie, będą się resetować leaderboardy. Jak widzicie tutaj na tym obrazku, leaderboardy są podzielone na różne sposoby. Tutaj też warto zaznaczyć, że to nie jest finalny wygląd, ale widzimy, że mamy tutaj na przykład solo Barbarian Ladder, więc laddery są oczywiście dzielone na klasy, jest podział na solo i party, hardcore, softcore, możemy sprawdzać też klany i przyjaciół, jakim idzie. Do tego możemy przeglądać top 1000 osób danego tygodnia oraz tak zwany Hall of the Ancient, gdzie widzimy top 10 graczy z każdego tygodnia w przeciągu każdego sezonu. Także to będzie coś dla najlepszych z najlepszych, którzy chcą się zapisać na zawsze w historii gry. No i to tak naprawdę w sumie tyle, co nam powiedzieli na temat tego sezonu, więc to nie wiemy praktycznie nic, oprócz tego, że z grubsza wiemy, jakie będą startowe leaderboardy. Podejrzewam, że potem te leaderboardy będą rozszerzane w jakiś sposób, że one się nie będą tylko na tym gauntlecie opierać, no ale to jest powiedzmy taka startowa aktywność związana z leaderboardami. I w ogóle też fajne ma być to, że jeżeli już jesteśmy na tym leaderboardzie, to oprócz tego, że tam jest oczywiście nasz nick naszej postaci, level oraz klasa, to podobno ma być coś takiego, że będziemy też mogli chociażby obejrzeć build danej osoby, która wykręciła ten wynik, więc to akurat spoko opcja. No i na końcu standardowo, jak to już jest w zwyczaju Campfire Chatu, przejdziemy do sekcji Q&A, gdzie to fani zadawali pytania. Były pytania brane z forum, były pytania brane z jakichś redditów, ale były też pytania brane ze skrzyneczki, która była postawiona w specjalnej sali na BlizzConie, gdzie ludzie mogli zadawać pytania, no i zostały wybrane pytania, które się powtarzały wiele razy. Czy będzie więcej dungeonów do progresu i bossów pomiędzy tierem czwartym i Uber Lilith? Tak, początkiem tego jest boss ladder, który został dopiero co dodany, oraz Uber Duriel i twórcy planują dodawać jeszcze więcej tego typu kontentu, żeby było coraz więcej rzeczy do roboty na drodze do zabicia Uber Lilith, jak i po tym, co będzie można robić po zabiciu Uber Lilith. Czy Season Journey będzie dostępne od razu na starcie sezonu, czy tak jak na premierze gry jakiś czas po? I w sumie to oni nie odpowiedzieli na to pytanie konkretnie, powiedzieli, że no zrobimy tak, aby każdy znalazł coś dla siebie, no co jest totalnie wymijającą odpowiedzią i w sumie nie wiem, jak to odebrać. Ja osobiście bym chyba wolał, żeby wraz z dodatkiem wystartował też sezon, Ale podejrzewam, że są ludzie, którzy na przykład woleliby mieć miesiąc na po prostu spokojne ogranie tego, co oferuje dodatek, bez martwienia się w tym samym czasie o to, że mogą zostać w tyle z Season Journey, no bo będą się skupiać na fabule dodatku, a nie na tym, żeby robić jakieś dodatkowe obiektywy sezonu. Czy będzie więcej źródeł na zdobycie Living Steel? Przypominam jakby co to jest Living Steel, że w tym momencie to jest materiał do przyzwania jednego z bossów i są one możliwe do zdobycia tylko z tych nowych skrzynek podczas Helltide'ów, które wymagają 300 Cinderów do otwarcia. Joe Shely stwierdził, że będą poprawki do tego, skąd można uzyskać Living Steel, ale nie podali żadnych szczegółów. Czy w dodatku zostanie dodany Group Finder i czat globalny? Powstał ogólnie cały dział socjalny, który podobno zajmuje się tymi rzeczami teraz i jeszcze przed dodatkiem ma trafić dużo narzędzi, które ułatwią rzeczy socjalne w grze. Jednak nie powiedzieli oni, jakie dokładnie te narzędzia mają być, więc innymi słowy, chuj to wie. Jakie są dokładnie plany na itemizację? Joe Shely powiedział, że jest to bardzo ważne pytanie i bardzo ważna kwestia. Przez cały tak naprawdę ten camfire chat to się pojawiało w mniejszym lub większym stopniu, ale dopiero po tym pytaniu tak naprawdę Joe Shely udzielił bardziej wyczerpującej odpowiedzi. I w tym momencie, tak jak mówili wcześniej, nie są w stanie podać szczegółów, ale to dla nich priorytetowa kwestia. Chcą poprawić porównywanie przedmiotów, są afiksy, które mają zbyt dużo warunków, aby dobrze działać i są bezużyteczne. Częściowo to pozmieniali już w niektórych, ale nadal widzą, że są z tym problemy. Widzą też problem w tym, że optymalizacja ekwipunku nie nagradza aż tak bardzo graczy, jakby chcieli. Nie mamy takiego efektu, że po długim grzebaniu w przedmiotach i optymalizacji naszego builda mamy takie wow, teraz to faktycznie mocno napierdalam te potworki. Chcą poprawić, aby właśnie ten efekt wow był uzyskany i chcą przede wszystkim dodać więcej możliwości na modyfikowanie przedmiotów w formie takich ogólnych modyfikacji, jak i różnego rodzaju dodatków do istniejącego systemu craftingu. Niestety nadal nie mamy żadnych konkretnych jakby rozwiązań nam zaproponowanych, ani nie znamy w ogóle czasu, kiedy to zostanie dodane. Czy są jakieś plany na poprawienie aspektów? Twórcy w końcu potwierdzili to, czego ludzie się domagali praktycznie od początku, że aspekty w pewnym momencie gry zrobią totalny wypad z inventory i mają być po prostu w Codex of Power. To jest wszystko, czego dowiedzieliśmy się na BlizzConie. Ja się szczerze mówiąc w pewnym sensie zawiodłem, ale nie chodzi mi o to, że na przykład nie spodobało mi się coś, co powiedzieli. No bo ponownie Blizzard już od jakiegoś czasu, jak powiedzmy, mam wrażenie, że od tego nieszczęsnego patcha 1.1.1, mam wrażenie, że to było takie bardzo zimne wiadro na ich ryje i naprawdę idą w bardzo dobrym kierunku i szczególnie ten Abattoir of Zir, który już trafia w drugim sezonie, bardzo mi zaimponował i uważam, że wszystkie decyzje, jakie nam przedstawiają, są dobre. Tylko po prostu to był BlizzCon, to jest największa, największa impreza Blizzardu, a tak naprawdę Campfire Chat był bardzo króciutki i mimo że dostaliśmy konkretne informacje i fajne informacje, to dowiedzieliśmy się bardzo mało. Mamy szczątkowe informacje na temat nowego dodatku, mamy szczątkowe informacje, praktycznie żadne na temat nowego sezonu, no ale przynajmniej wiemy, co się będzie działo w drugim sezonie. Dajcie znać, jak wam się te zmiany podobają, czy jesteście podekscytowani na to, czy myślicie, że może trzeci sezon, jeżeli drugi was nie przekonał, będzie powodem, żeby wrócić do Diablo. Ja oczywiście będę was informował na bieżąco, a tymczasem to wszystko, co miałem do powiedzenia. Darthian bez odbioru.